Dzisiaj pochodzimy trochę za borowikami usiatkowanymi, więc pokazuję jeden z pierwszych. Malutki, co prawda ma ze 3 cm, może 4, ale tak wygląda. A jaki jest malutki, to możecie zobaczyć. Kadruję go na sam środek filmu. Już go widzicie. Także popatrzymy za czymś jeszcze. I widzicie pierwszy ceglastopory dzisiaj. Przypadkowy las. Jest. Będziemy szukać kolejnych. Na takim stoku. Może coś jeszcze znajdziemy. No i kolejny ceglastopory. W górskich terenach nie jest na nie trudno trafić u nas. Są dość łatwe do upolowania. Zobaczcie, że fajnie się za nimi patrzy, bo ściółka jest jaka bardzo czysta, praktycznie samo igliwie, więc łatwo je wypatrzeć. Dosyć fajnie się zbiera w górach grzyby. Można się śmiało za nimi rozglądać. Widzicie kolejne borowiki. Na pierwszym planie jeden leżący, można powiedzieć, że śpiący. Zobaczcie. I kolejny borowik usiatkowany, czyli te pierwsze borowiki wiosenne. Jak widzicie, Już są dwa. W sumie to trzy. Nie są duże, bo akurat dopiero u mnie wyskoczyły, ale już coś można spotkać. 11 maj, z tego co dobrze kojarzę, dzisiaj jest. Więc 11 maja tu już widzicie kolejne borowiki. Czy to jest las jesienny? Bo niektórzy twierdzą, że to pokazuje jesienią. Taka wyrazista, jasna zieleń. Zaraz wam tutaj zbliżę na drugi plan. Zobaczcie. Czy to jest las jesienny? No czysto wiosenny. I kolejne małe bąbelki. Jak widzicie, ten mniejszy nawet niż mój mały palec. Zobaczymy, czy jest miękki. Twardy jeszcze. Ten też twardy. Także kilka borowików się pokazało. Zobaczcie na tą, ten tak wyraźnie ma tą siatkę. Naprawdę bardzo wyraźnie. Także pięknie, że jakiekolwiek borowiki można trafić. I w takim fajnym miejscu sobie wyrosły, troszkę zieleni, same liście i one, jak widzicie, się tu pokazały. Nie są wielkie, trzeba się dobrze wpatrzeć, bo są jasne, żeby je zobaczyć. Dobrze, idziemy popatrzeć. Tu wam pokażę trochę lasu. To jest taki bukowy las. Dobrze, idziemy popatrzeć dalej. Już z daleka widać borowiki. Podejdziemy do nich. Usiatkowane. Czyli dzisiaj jest 14, tak, 14. I 14 Wam pokazuję borowiki kolejne usiatkowane. Ale pokażę Wam, jak fajnie wyrosły. Powinniście już je widzieć spokojnie. Na środku zawsze staram się pokazywać ekranu.
Naprawdę nie jest je trudno wypatrzeć w takich miejscach. W takich miejscach bardzo łatwo je można zobaczyć, bo nie są przysunięte liśćmi. Więc podejdziemy do nich troszkę niżej. Tak, tutaj już widzicie jeden mniejszy, ale już widać, że jest dziurawy. Pokażę Wam to może. O, zobaczcie tą dziurę. Te pierwsze borowiki zazwyczaj często są dziurawe, więc nie ma się tym co łamać. Ale w takim układzie jak ja, czyli robię sobie zdjęcia i filmy, to tak jakbym je zbierał. Myślę, że fajny. Dobra, popatrzymy jeszcze, może coś nam się uda ustrzelić. No i macie kolejny borowiczek usiatkowany, teraz tylko usiatkowane, szlachetny to raczej troszkę później, ale dla większości to będzie się nazywał prawdziwek. Ale tak naprawdę na prawdziwka mówimy na borowika szlachetnego, więc to nie jest prawdziwek, tylko borowik usiatkowany. My wiemy, że to usiatkowane poznajemy po siateczce, no i po okresie występowania. Chociaż może się też zdarzyć borowik szlachetny też teraz, ale to jest mało możliwe. Zobaczcie. Także kolejny nasz borowiczek się tutaj piękny trafił. Nie jest wielki, ale teraz akurat może super wielkich nie trafimy, bo raz, że nie będą mogły wyrosnąć, bo pewnie już zostaną zjedzone, a po drugie mogą nawet uschnąć, bo nie jest za mokro, chociaż u mnie nie mogę jakoś strasznie narzekać na wilgotność w lasach. Dobra, przejdziemy dalej do jakichś kolejnych borowików, popatrzymy za nimi. Chciałbym Wam pokazać teraz jeszcze kolejnego borowika. Specjalnie tak powoli przejeżdżam, żebyście mogli go wypatrzeć. No, już go chyba widać. Podejdziemy do niego. No, ten usiatek nam się trafił bardzo ładny. Zobaczcie. I naprawdę spory. Gruba baryłka. Taki grubasek.
Tu może zaprezentuję moją dłoń, także jest całkiem, całkiem. No, odjąć go jest ciężko, ale chyba jest dziurawy. Z tego co widzę, bo nie jest dość twardy. Ale mogę go przynajmniej pokazać. Nic, będziemy się rozglądać za kolejnymi jakimiś borowikami. Może coś jeszcze znajdziemy. I coś w miarę dużego. Jak nie, no to darujemy sobie, będziemy patrzeć w inne dni za nimi. Myślę, że fajny borowiczek. Zobaczcie, jaka fajna baryłeczka. Także pięknie się prezentujący borowik. Raczej do zbioru się nie nadaje, ale jak sami widzicie, śmiało w maju można wchodzić do lasu i szukać już borowików. Ten dosyć ładny jest. Także robię taki zbiorczy z maja film po kilka dni. Nie chce mi się wrzucać co chwilę filmu jednego. Skompiluję to i będziecie mogli oglądać różne ciekawe borowiki. I teraz ceglaś. Borowik ceglastopory, też jadalny. Tylko jest twardy, musimy go troszkę dłużej gotować albo dusić. Zobaczcie, w jakim pięknym miejscu wyrósł. W lesie bukowym. Zazwyczaj w tym lesie mało tych borowików rośnie. Jeden, dwa. Akurat mi się udało go ustrzelić. Bardzo fajnie, cieszę się. No piękny borowik ceglastopory. Patrzcie, pod drzewem bukowym. Taki borowiczek ceglastopory. Po czym wiemy, że ceglastopory, a nie ponury? Już na którymś z filmów wspominałem, możecie porównać z ponurym. Zobaczcie na jego trzon. Na trzonie nie ma siatki, tylko jest taka struktura jakby kamyczkowa. Taki marmurek jest. Bez siatki. Postaram się zrobić w tym roku zestawienie ponurego i ceglastoporego. Akurat patrzyłem za ponurymi, jeszcze ich nie ma. Także będziecie musieli chwilkę poczekać. Może mi się uda takie zestawienie zrobić dla kilku osób <clears throat> zaciekawionych, jak właśnie wygląda ponury i ceglastopory. Bardzo zbliżone, jeżeli chodzi o kolory i o zachowanie się w przekroju.
No to widzicie, coś tam się pojawia. Sam koniec pokażę Wam mamusię z dzieckiem. Zobaczcie, jak kwoka z kurczętami. Jeden borowik wyrósł. Znaczy dwa borowiki. Jeden na drugi. Ten większy chroni tego mniejszego. To tak na sam koniec. Jeszcze pokazuję. Będę kończył ten film. Myślę, że wystarczy o borowikach usiatkowanych. Tu też możecie zwrócić uwagę na siateczkę wyraźną. Na tym młodym jeszcze tego nie widać, ale będzie widać. Będę kończył. Pozdrawiam wszystkich. Pa. Na razie. Cześć.